Barbara Skrzypek nie żyje. Zawał serca przyczyną zgonu po burzliwym przesłuchaniu w sprawie Srebrnej. Śmierć Barbary Skrzypek, prawej ręki Jarosława Kaczyńskiego, wstrząsnęła Polską i rozpętała polityczną burzę, która trwa do dziś. sześćdziesięciosześcioletnia działaczka PiS zmarła piętnastego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, zaledwie trzy dni po przesłuchaniu przez P R A K. Ewę Wrzosek w sprawie spółki Srebrna. PiS oskarża rząd Tuska o polityczne prześladowania, wskazując na stres jako przyczynę tragedii, podczas gdy prokuratura ujawnia wyniki autopsji, rozległy zawał serca. Śledztwo przekazano do Warszawy, Pragi, a emocje nie gasną od medialnych spekulacji po uliczne protesty. Kim była Skrzypek i dlaczego jej śmierć stała się symbolem politycznego sporu? Odpowiedzi wciąż budzą kontrowersje. Barbara Skrzypek przez ponad dwie dekady była jedną z najbardziej zaufanych osób w otoczeniu Jarosława Kaczyńskiego, pełniąc kluczowe role w Prawie i Sprawiedliwości. Jako szefowa kancelarii i dyrektor biura prezydialnego PiS organizowała codzienne funkcjonowanie partii, a jej wpływy sięgały także Instytutu imienia Lecha Kaczyńskiego, głównego udziałowca spółki Srebrna, gdzie miała własne udziały. Dyskretna, ale skuteczna, w dwa tysiące osiemnastym roku znalazła się na czterdziestym pierwszym miejscu rankingu wprost najbardziej wpływowych Polaków w polityce. Jej nagła śmierć piętnastego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, w wieku sześćdziesięciu sześciu lat, wstrząsnęła krajem. Fakt, że trzy dni wcześniej, dwunastego marca, zeznawała w prokuraturze okręgowej w Warszawie w sprawie dwóch wież nieudanego projektu Srebrnej, w którym biznesmen Gerald Birgfellner stracił jeden i trzy dziesiąte milion euro, wywołał lawinę pytań i emocji. Przesłuchanie, prowadzone przez P R A K Ewę Wrzosek, trwało kilka godzin i wzbudziło kontrowersje. Pełnomocnik Skrzypek nie został dopuszczony, a ona sama miała skarżyć się na stres. Jarosław Kaczyński w telewizji Republika stwierdził, to sprawa wyssana z palca. Barbara bardzo się zdenerwowała, a Tusk i Giertych są odpowiedzialni. Politycy PiS, w tym Mateusz Morawiecki, poszli dalej, nazywając ją ofiarą opresji władzy. Śmierć Skrzypek stała się politycznym paliwem w mediach społecznościowych i na ulicach pojawiły się głosy oburzenia, a w Warszawie zorganizowano spontaniczne zgromadzenia zwolenników PiS. Prokuratura zareagowała, publikując zanonimizowany protokół przesłuchania i wyniki autopsji. Prak. Antoni Skiba ujawnił, zgon nastąpił piętnastego marca o świcie, w obecności rodziny.
Lekarz pogotowia wpisał zgon nagły z nieznanych przyczyn, a ciało od razu trafiło do zakładu pogrzebowego. We wtorek, osiemnastego marca, Prag. Norbert Woliński z Prokuratury Okręgowej Warszawa, Praga ogłosił, przyczyną śmierci była niewydolność krążenia w przebiegu rozległego zawału tylnej ściany serca. Nie stwierdzono obrażeń mechanicznych. Materiał zabezpieczono do dalszych badań, a śledztwo przekazano z Warszawy do Warszawy, Pragi, z planem delegacji poza okręg dla zachowania bezstronności. Rodzina nie wskazała winy osób trzecich, dodał Skiba, próbując ostudzić emocje. Jednak słowa te nie przekonały PiS, które domaga się śledztwa w sprawie nadużyć władzy. Sprawa Skrzypek wciąż dzieli Polskę, dla jednych to tragedia zdrowotna, dla innych dowód politycznej vendetty. Czy dalsze badania przyniosą przełom, czy tylko podsycą konflikt?